Szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jak osmakujesz, aż się zepsujesz. Mam nadzieję, że nikt z was nie chce chorować, każdy pragnie zdrowie szanować. Więc musicie pamiętać, aby spożywać pokarm urozmaicony, zawierający wszystkie niezbędne składniki. Tłuszcze, białka, cukry, witaminy i składniki mineralne. Przyjrzyjmy się więc pewnej historyjce z murałem.
Cóż to za chłopiec, jak on wygląda, bez sił do pracy, nic się nie krząta.
Spójrzcie na jego grubiutki brzuszek, jakby tam włożył dziesięć poduszek.
A jego włosy, a jego skóra to chyba czarna jak jakaś dziura.
A jakie nerwy ma skołatane, szklankę herbaty wylał na ścianę.
Posłuchaj, chłopcze, więc kilku rad, aby się zmienił od dziś twój świat. Jedz owoce i warzywa, wtedy życie fajniej mija. Więcej warzyw i owoców, będziesz zdrowszy, to jest sposób.
Raz gruszeczka, raz jabłuszko i już zdrowe masz serduszko.
Zawsze śpiewam, zawsze tańczę i jem przy tym pomarańcze. Dobry nastrój, śmieszne minki to zasługa witaminki.
Aby grube ciągnąć liny, wcinaj mięso i wędliny.
Aby unikać krzywicy, nie pamiętać o próchnicy, pomyśl, chłopcze, o nabiale, bo on nie zaszkodzi ci wcale.
Pamiętać bardzo ważna rzecz, aby drożdże jaja jedz.
Na twe skołatane nerwy mam też radę doskonałą. Jedz orzechy, które cudne właściwości mają.
Aby linię osy mieć, wodę pij, a kola precz.
Sport to bardzo ważna sprawa, bo to zdrowie i zabawa.
Teraz jestem szczupły, zdrowy. Cały świat jest dla mnie kolorowy. Jeśli zdrowo żyć pragniemy, zastanówmy się, co jemy.